Właśnie mijają 3 lata od ostatnich chwil starej normalności. Pamiętam jak dziś święta Bożego Narodzenia 2019 roku i ja siedzący przed komputerem, kompulsywnie przeglądający filmiki z Chin, gdzie tajemnicza choroba wręcz kładzie Chińczyków na ulicach. Wiele się od tego czasu zmieniło, prawda? Sprawy przyspieszyły, wszyscy to czujemy i okazuje się, że służby Stanów Zjednoczonych czekają na tego typu kryzysy, by stały się one katalizatorem zmian. Przynajmniej to można wyczytać między słowami z wypowiedzi Avril Haines, czyli obecnej szefowej Wywiadu Narodowego USA. Zapraszam. Witam Was. Avril Haines, mimo iż zajmowała i zajmuje wysokie stanowiska w służbie wywiadu Stanów Zjednoczonych, nie gardzi zaproszeniami do różnych paneli organizowanych przez globalistów. Pojawia się u wujaszka Klausa, ale była też ekspertem podczas symulacji Event 201. 2019 rok, panel, kameralny panel w Davos, wzrost technonacjonalizmu i wysłanniczka Komisji Europejskiej zadaje jej pytanie o kompatybilność demokracji i cyfryzacji. Czy ona w przyszłości sobie wyobraża system, który połączy demokrację i cyfryzację?
My name is Ann Mettler, and I'm with the European Commission in Brussels. My question to you is, is the current setup of technology essentially incompatible with democracy? And I ask this because we see, and I'm not insinuating, that, of course, that the United States is not a democracy, but de facto, in the US, digitalization oftentimes means privatization. I mean, this is essentially what you're talking about.
Right, that's right.
Actually, the power sits with the private sector.
Right.
If I look to China, you have what I would describe as digital authoritarianism, mass surveillance, etc. So looking at it from a European perspective, my question is, do you see a world where perhaps in the future technology standards will be developed together among democracies to essentially have a framework that allows us to exercise our democracy? And I think you were insinuating or going into that direction.
Avril Haines odpowiedziała, że bardzo by tego chciała i ma nadzieję, że do budowy odpowiedniego środowiska nie będzie potrzebny kolejny kryzys.
And the reality is that we want to see the kind of structure that you were just alluding to that I also believe in. But I do think then hope that another crisis is not necessary in order to create the environment in which we can actually achieve that.
Zapewne jesteście ciekawi, o jaki kryzys mogło jej chodzić, czego tak się ta kobieta obawia. I odpowiedź na to pytanie uzyskujemy z jej prelekcji z 2018 roku, Camden Conference 2018 rok, gdzie opowiadała o zagrożeniach, jakie czekają Stany Zjednoczone i chyba jako pierwsze zagrożeń wymieniła patogen, który roznosi się poprzez drogi oddechowe.
It's one of these things that when I think about the national security issues that the United States is facing, I think about things like infectious diseases. So, for example, an easily transmissible pathogen that can be caught through respiratory means.
Żeby być uczciwym, trzeba dodać, że mówiła też o grupach terrorystycznych, o cyberatakach czy dużych migracjach ludności. Generalnie zasada jest taka, że jeżeli jakiś konflikt tli się na drugim końcu świata, ale zostanie rozpoznany jako potencjalne zagrożenie dla Stanów Zjednoczonych, no to wtedy jest odpalany, uruchamiany cały aparat państwowy.
When you think about states that fail across the world and what that means, uncontrolled migration issues, the potential for terrorist groups to take advantage of those opportunities, that means we have to care about that, just from a national security perspective, let alone a variety of other perspectives.
Co warto zauważyć, Haines powołuje się na badania, z których wynika, że 57% respondentów życzyłoby sobie, by Stany Zjednoczone zajęły się problemami Stanów Zjednoczonych i pozwoliły innym krajom radzić sobie jak najlepiej umieją z własnymi problemami.
Some of the statistics that were brought up this morning, and a Pew poll, actually, that I think Stephen Walt mentioned last night, I found to be particularly interesting, but I'll just repeat it. 57% of Americans want the United States to deal with their own problems and let other countries deal with their own problems as best they can.
Czyli mamy tutaj opisany mechanizm, w którym służby Stanów Zjednoczonych wykorzystują, bądź przynajmniej próbują wykorzystać kryzys jako katalizator zmian. O tym, chociaż w innym kontekście, mówił Juwal Noach Harari, czyli kryzys. Jeżeli wybuchnie kryzys, no to siłą rzeczy obywatele oczekują, że będzie rozwiązany przez państwo. No i państwo wtedy chce, by ludzie skupili się wokół niego. I jeżeli są osoby, które negują sposób rozwiązywania tego kryzysu, no to wtedy państwo ma mandat moralny, by nazywać tych ludzi szpiegami bądź ruskimi onucami i społeczeństwo to rozumie, społeczeństwo się na to godzi.
The easiest way to grab people's attention is to make them frightened.
This is how we are built, really, as animals. There is less room to criticize the government because then you are immediately labeled a traitor. Like, this is war now. We're in a national emergency. We all have to unite around the government, and anybody who opposes that or criticizes the government is a traitor.
No i na koniec, w ramach podsumowania, tę wypowiedź uzupełniłbym o dwie zmienne. Rozwiązywanie kryzysu to nie jest tylko sprawa państwa narodowego i obywateli. Pojawia się starszy brat w postaci nadbudówki, gdzie obywatele słuchają się państwa narodowego, a elity tubylcze słuchają starszego brata, czasem też przez organizację pożytku publicznego. No i chyba dobrym podsumowaniem tego jest wypowiedź Jarosława Pinkasa, byłego szefa GIS-u, no, który mówił przy okazji radzenia sobie z tematami covidowymi, że to była socjologia, że on miał święty obowiązek słuchać tego, co mówili niezależni eksperci, co mówili w Unii Europejskiej, co mówili anglosascy eksperci.
To jest głównie socjologia. ECDC, cała Unia Europejska mówiła jednym głosem. Ja miałem święty obowiązek mówić dokładnie tak samo.
Święty obowiązek. A kwestia druga zmienna, to, że oprócz radzenia sobie z kryzysem, w tym wypadku z patogenem, w pakiecie dostaliśmy kontrolę informacji oraz kodziki QR, które wprost ze sprawami medycznymi no nie mają nic wspólnego. No i to tyle ode mnie. Czekam na Wasze komentarze. Jeżeli macie trochę czasu, zostańcie ze mną, czy tutaj, czy na portalu syp.tv od sypywania. Dziękuję wszystkim osobom, które wspierają ten kanał, a pamiętajcie, że każdy z Was jest realnym wsparciem. Wystarczy być, wystarczy pamiętać. Życzę Wam wszystkim miłego dnia, miłego wieczoru i pozdrawiam Was serdecznie.